Z Ewangelii według świętego Jana. W Kafarnaum lud powiedział do Jezusa: Jaki więc Ty uczynisz znak, abyśmy go zobaczyli i Tobie uwierzyli? Cóż zdziałasz? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano, dał im do jedzenia chleb z nieba. Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do niego: Panie, dawaj nam zawsze ten chleb. Odpowiedział im Jezus: Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. W dzisiejszej Ewangelii czytamy, nasi przodkowie karmili się na pustyni manną. Jak napisano, dam im do spożycia chleb z nieba. Jest to odniesienie do dwóch fragmentów w Starym Testamencie. Pierwszy fragment to jest z Księgi Wyjścia, szesnasty rozdział, gdy czytamy: Kiedy to Pan powiedział do Mojżesza, oto ześlę wam chleb z nieba na kształt deszczu. I Mojżesz powiedział do Izraelitów, to jest chleb, który daje wam Pan na pokarm. A drugie odwołanie to jest do Księgi Psalmów, siedemdziesiąty ósmy psalm. I spuścił jak deszcz mannę do jedzenia, dał im zboże z nieba. Zastanówmy się, co charakteryzowało mannę. Z manną było tak, że nie można było jej zatrzymać na kolejny dzień, bo się psuła. Jak często jest w naszym życiu, tracimy okazję do tego, by się karmić Chrystusem, by się karmić ciałem Chrystusa. Przez nasze lenistwo, niedbalstwo, oziębłość religijną, niewiarę i tak dalej. Czy dobrze wykorzystuję wszystkie możliwe okazje do tego, żeby przyjmować Eucharystię? Bo to, co tracę, już nie wróci. Tracę to bezpowrotnie. Eucharystia to jest przecież niezwykle dyskretne przeżycie. Spożywanie ciała Chrystusa sprawia, że Bóg zaczyna żyć w nas. Jego ciało staje się moim ciałem. Jego krew zaczyna we mnie płynąć. Do tego jest potrzebna jedna rzecz. Potrzebna jest wiara. Msza święta przyjęta dopiero z wiarą zaczyna, zaczyna działać w naszym umyśle, w naszym sercu i bardzo powoli, stopniowo powoduje przemianę. I to jest przemiana tak niezauważalna, że wydaje nam się, że się nic nie dzieje, nic się nie zmienia.
Możecie nas y, ugiąć, ale nie możecie nas złamać. Y, śpiewają kibice pewnego klubu. Słowa, które bardzo mnie ujęły. Y, jak bardzo to zdanie pasuje do Eucharystii. Jak często dzięki niej o wiele trudniej jest nam wejść w grzech, upaść, pogubić się w życiu. Jeżeli karmisz się Eucharystią, to szatanowi trudniej jest cię złamać. Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi, że jam jest chleb życia, kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął. W takim starożytnym liście przypisywanym świętemu Ignacemu z Antiochii czytamy: Łamiecie wszyscy jeden chleb, będący lekarstwem nieśmiertelności, środkiem, który nas chroni od śmierci i zapewnia na wieki żywot. Szukanie życia poza Chrystusem to skazywanie duszy na jakieś ogromne rozczarowanie. Chrześcijanie od samego początku wiedzieli, że tylko On ma lekarstwo nieśmiertelności, że nic na tym świecie nie jest w stanie nas do końca nasycić, do końca nas wypełnić. Nawet najwspanialszy, najbardziej bliski człowiek. Mamy w sobie takie pragnienia wszczepione przez Pana Boga, które może nasycić tylko ten, który te pragnienia da, nam dał. Nawet najwspanialszy człowiek nie jest w stanie nas wypełnić. Jeśli w miejsce Boga my wstawiamy człowieka, to ten człowiek nas zniszczy. Nasza praca nas spali, jeśli nie będzie wynikała z modlitwy, jeżeli nie będzie wynikała z karmienia się Eucharystią, jeżeli nie będzie takich momentów w moim życiu, w których możemy się napełnić obecnością Pana Boga, to tracimy kontakt ze źródłem pokoju i światła, ale i tracimy też kontakt ze sobą. Bez napełnienia się Panem Bogiem to działanie staje się puste, przestaje dawać życie. I Pan Jezus, dając nam siebie w Eucharystii, przypomina nam, że nie jesteśmy sierotami, że nie zostawia nas samych, ale daje nam chleb życia. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.